Hej, hej, witajcie na naszym nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wyruszamy w kompletowanie naszej bazy. Tak więc zaczynamy. Przytrzymałem Shift, żeby się złapać w konstrukcji, żeby mnie nie wyrzuciło w powietrze. Jak widzicie, nie mamy śluzy. Naciskamy klawisz K. Szukamy modułu na mapie. Poza tym mamy jeszcze nasz statek, który widzimy tu na dole. Moduł jest tu na górze i jakieś śmieci na orbicie. Przede wszystkim lecimy po moduł. Gdzie to nasz pierwszy moduł, którym zaczniemy budować naszą super zajebistą stację. To jest nasz moduł sterujący modułem. Jak widzicie, ma paliwo RCS 20 jednostek. Z lewej mamy dwie śluzy, czyli R-doka i standardowy dok. R klawiszem zmieniamy standardowy dok, zmieniają się sposób dokowania. Po prawej mamy dwa statki. Jeden to jest nasz statek matka, a drugi to jest nasza baza. I dwa porty, standardowy dok A i standardowy dok B. Namierzamy nasz moduł. Strzałka najbardziej zewnętrzna pokazuje w kierunek, w którym powinniśmy obrócić nasz moduł. Jest, bardzo dobrze. Prawym klawiszem zmieniamy doki. Jak widzicie, na czerwono się świeci dok, do którego powinniśmy zadokować. Dwie pozostałe strzałki muszą się stykać. To jest nasz znak, że moduł jest dobrze dopasowany. Tak więc zbliżamy się do naszej bazy. Staramy się nie przekroczyć prędkości. Mamy tylko 100 metrów do pokonania. A dokowanie musi być na tyle precyzyjne, żeby nie zepchnąć naszej bazy z orbity. Oczywiście zepchnięcie bazy z orbity się zdarza dość często. Jak widzicie, wcale to nie jest takie proste. Ja już zaczynałem 20 razy, więc nie zniechęcajcie się, jak zaczniecie grać w tą grę. Gra jest naprawdę bardzo trudna.
Moduł musi być naprawdę precyzyjny. Shiftem sobie pomagamy w stabilizacji, ale to zużywa nasze RCS-y. A jak widzicie, tego paliwa wcale nie jest dużo. Podchodzimy za szybko, musimy zwolnić. Najlepiej 1/10 metra na sekundę. Musimy bardzo uważnie podchodzić i starać się utrzymywać kąt podejścia, dlatego że jeżeli podejdziemy zbyt ostro, moduły się nie zadokują, a tylko je odepchniemy od siebie. Zmniejszamy prędkość 1/10. To jest duże wymaganie dla klawiatury, dlatego że jak widzicie, ciągle jakieś klawisze działają. Mamy dokowanie. Tym sposobem nasza baza składa się z dwóch członów. Teraz RCS-y wyrównują jej prędkość.
Na serwerze są trzy gdzie indziej.
Moduły, jak widzicie, się ustabilizowały, a my, korzystając z resztki tlenu, poszukujemy naszego statku. I lecimy szybko do śluzy statku. Shiftem się łapiemy, żeby zyskać stabilizację do jakiegoś obiektu. Mamy śluzę statku. Śluza statku jest, jak widzicie, trochę mniejsza, przez to dłużej się opróżnia. Opróżniamy śluzę. Mamy 42% tlenu, więc nie jest źle. Teraz zdobywamy nasz statek, którym będziemy latać. Musimy pamiętać o tym, że statek jest bardzo ważną rzeczą w tej grze. Jeżeli go stracimy, musimy zaczynać od nowa. No chyba że mamy kumpla, z którym gramy, no to może nas podrzucić ostatecznie do tego statku.
No ale zapewne wielu Was będzie grało samotnie, dlatego o statek należy dbać. W grze podobno będą 3 statki. Na razie dysponujemy tylko jednym, ale to jest wczesna alfa, więc dużo się może zmienić. Czekamy na pełnienie śluzy. Jak widzicie, po lewej mamy wskaźnik tlenu i się światełka nam zmieniają. Jeżeli będzie już białe światło, możemy ściągnąć hełm, żeby ograniczyć spożywanie tlenu i możemy już oddychać. Jesteśmy na pokładzie statku. Przede wszystkim musimy przywrócić zasilanie statku. Statek jest wyposażony w generator, w panele 2. No i wiadomo, w moduł baterii. To jest energia, którą wytwarzamy, to jest energia, którą zużywamy. Oczywiście każdy moduł ma, jak wcześniej tłumaczyłem, swoje zużycie. Nie stoimy tak źle, ale przydałoby się wymienić te moduły. System podtrzymywania życia, filtry i ogniwa warpowe. Tu akurat dobrze nam się trafiło, mamy dwa sprawne, jedno niesprawne. No i system podtrzymywania życia mamy sprawny. Wyłączamy pompowanie w cargo bay, bo to jest zbędne marnowanie tlenu, zostawiamy tylko na górnym poziomie. Rozładowujemy elementy z naszej bazy i zjeżdżamy na dół, zobaczyć, jakie części zostały. Musimy pamiętać, nigdy przenigdy nie ruszajcie się na windzie, dlatego że winda jest bardzo zbugowana i każde ruszenie wyrzuca was w przestrzeń. Wpadacie gdyby pod tekstury. Czyli wiecie, o co chodzi. To nasze zasoby na statku. Nie stoimy źle. Nitrogen przeładujemy do RCS-ów. Nie mamy oczywiście paliwa do głównych silników, ale deuter jest, więc nie będzie źle. System podtrzymywania dolnego poziomu jest na żółtym poziomie.
I to są nasze skrzynki, których losowość jest za każdym razem inna. W momencie tworzenia skrzynek trwa ich losowanie. W skrzynkach możemy przechowywać wszelkie moduły i starajmy się to robić, dlatego że każdy obiekt pozostawiony poza skrzynką przy większym zdarzeniu może zostać zniszczony albo wyrzucony w przestrzeń. Przez błąd tekstur oczywiście. To są drille. To jest miejsce jedyne na drille i radzę Wam je tutaj zostawić. Żeby uruchomić drill, musimy go wziąć do łapy, załadować karnister oraz energię. Po tak mamy gotowego drilla. Od razu wezmę drugiego, uzupełnię. Może jakiś kumpel będzie chciał ze mną grać. Kto wie, przyda się. Jedna zbiornik energii starcza na jeden karnister. Mało, ale taki zbiornik energii możemy naładować tu, gdzie ładujemy plecaki, więc chyba nie jest ten problem. Oczywiście ładownię można zdekompresować przy kopaniu. Nie polecam ze względu na to, że potem za dużo tlenu idzie, żeby ją zamknąć i ponownie napełnić. A do ładowni musimy się dostawać, żeby napełnić nasze plecaki. Teraz mamy przygotowany statek. Możemy wyruszyć na poszukiwanie przygody.
Na początku możemy się zająć tymi bliskimi sygnałami, ale zazwyczaj tam nic nie ma. Jakieś tam podstawowe elementy, ale na początek dobry ze zaznajomieniem się ze sterowaniem. No ale żeby rozpocząć przygodę, musimy uruchomić napęd FTL-a. Tym przyciskiem tutaj się rozgrzewa i przejść do menu nawigacyjnego. To jest cały nasz układ. Trójkącikiem jesteśmy zaznaczeni my. Przechodzimy do planety, a potem do księżyca w tej planecie. W tym wypadku jest Calypso. I tu mamy orbitujące obiekty. Są to asteroidy, także inne moduły początkowe, a także sygnały. Tutaj skanujemy tym przyciskiem. Akurat nic nie znaleźliśmy. No i z tego miejsca wybieramy, a nie, jednak coś mamy. Warpowanie do danego obiektu. Prawy przycisk Warp to. Pojawiają nam się dwa okienka. Okienko do czasu aktywacji i okienko do warpa. Tu sobie scrollem przewijamy na mniejszą odległość. Tutaj czas docelowy też zmniejszamy. Jest krótka odległość. Zaznaczamy ogniwo warpowe. Wskazuje nam, że jest akceleracja za wolna, więc musimy przyspieszyć ten czas. Odhaczamy ogniwo i jeszcze raz zahaczamy. Pisze, że napęd FTL jest gotowy. Inicjalizujemy. Namierzamy nasz znaczek M w ciągu tych 30 sekund, czyli tego czasu okienka. Shift nam bardzo dużo pomaga w stabilizacji, ale też zużywa paliwo w RCS. Im bliżej centrum punktu M się usadowimy, tym bliżej obiektu się znajdziemy podczas warpowania. I teraz musimy pamiętać, że jeżeli już mamy zielony znaczek M, 5 sekund przed startem musimy aktywować napęd FTL.
aby rozpocząć warpowanie. Jeżeli tego nie zrobimy, przepadnie nam okienko startowe i będzie po nas. W każdym razie, panowie, ruszamy ku przygodzie. Mam nadzieję, że następne filmiki już będą z konkretnej gry, a nie tylko instruktażowe. Warp, który był przed chwilą, korytarz. Jest to kolejny element stacji, który możemy zadokować do statku i przyciągnąć do naszej bazy. Tak więc gra jest bardzo pozytywna, chociaż we wstępnym fazie rozwoju. 80 zł, czy warto? Już sobie sami ocencie. Ja myślę, że warto.